Wyobraź sobie, że pracujesz w środowisku szantażystów. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Biznes przy kawie, krótkich materiałach merytorycznych, które pozwalają liderom i przedsiębiorcom podczas przerwy, być może kawowej, na refleksję na temat rozwoju swego biznesu. Dzisiaj o biznesowym szantażu. Konkretny przykład jednego z moich klientów. Sytuacja jest następująca. Tenże klient, firma specjalistyczna, potrzebuje pracownika do wykonania konkretnych zadań i ma tylko i wyłącznie jednego takiego pracownika. Ten pracownik zaczyna to wykorzystywać, bo rozumie, że jeżeli zostanie zwolniony, no to zadania nie będą wykonane, nie będzie obsłużony klient. Rozumie, że może dyktować warunki, rozumie, że może nie przyjść po prostu do pracy, tak czy inaczej nie będzie żadnych konsekwencji z tego. Jaka jest sytuacja? To ten pracownik de facto w tej części firmy zaczyna rządzić. To jest szantaż. To, do czego Cię zachęcam, to nigdy absolutnie nie ulegaj szantażowi. To, do czego też zachęcam, to aby budować odpowiednią komunikację, odpowiednią kulturę w firmie, aby tego typu sytuacje nie miały miejsca. Co w tym może pomóc? Styl życzliwo konsekwentnej komunikacji. O co chodzi? Życzliwość w stosunku do osoby, życzliwość w stosunku do człowieka i konsekwencja w realizacji zadań. Jeżeli nie będziesz osobą konsekwentną, nie będziesz pilnował realizacji konkretnych zadań, a będziesz tylko i wyłącznie życzliwy do człowieka i pokażesz swoją słabość, jeżeli chodzi o realizację biznesu, o realizację zadań, to niestety mogą być ludzie, którzy zaczynają to wykorzystywać. To nie jest dobry pomysł na prowadzenie biznesu. Przykład jednego z moich klientów, który zrozumiał to i zaczął inaczej komunikować się ze swoimi pracownikami, de facto musiał wymienić tego pracownika, bo to już była jego ugruntowana postawa. Nie chciał się zmienić, więc trzeba było jego wymienić. Pamiętaj, że nie ma ludzi niezastąpionych. Każdego ktoś kiedyś zastąpił, czego dowodem są pełne cmentarze. Ktoś tych ludzi kiedyś zastąpił. Moja podpowiedź dla Ciebie jest następująca. Nigdy, przenigdy nie ulegaj szantażom. Wcześniej czy później znajdziesz zastępstwo na daną osobę. Buduj kulturę organizacyjną, buduj komunikację w stylu życzliwo konsekwentnym. Jeżeli pójdziesz tą drogą, to jestem przekonany, że możesz dużo zyskać. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w dziesiątej edycji Praktycznej Akademii Lidera pracujemy między innymi nad asertywnością, a styl życzliwo-konsekwentnej komunikacji to nic innego jak dobrze pojęta asertywność. Co to znaczy dobrze pojęta asertywność? Asertywność to nie jest nie, bo nie. Asertywność to jest umiejętność zatroszczenia się o relacje i jednocześnie o realizację zadań. Dziesiąta edycja Praktycznej Akademii Lidera rozpoczyna się już osiemnastego marca. Jeżeli asertywność i życzliwość i konsekwencja i wyeliminowanie środowiska, które Cię szantażuje, to dla Ciebie ważny temat, zapraszam. Lechosław Chalecki, Szkoła Inspiracji. A zasubskrybuj nasz kanał, wtedy będziesz na bieżąco.